Dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Kumaj, a ja witam was w kolejnym odcinku. Tym razem jesteśmy w ślepej uliczce chyba. Dotarliśmy na sam dół. Chyba, nie wiem. O, dawaj tam. Co, co, co? Mogę iść? A, sekretów nie ma, więc... Bardzo dobrze. No i co? E? Aha! What? No. No fakt. Eee... Aha. <laughs> No to... No to się szykuje piękny rozpierduch. Oj, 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 oj. Dobra, niech to się tam tłucze między sobą. Ja pozwolę sobie uciec. Zrobić tak, zrobić tak, zrobić tak, zrobić tak i niech się to wszystko tłucze między sobą. <laughs> Dobra, i teraz się chowam. Elo, dziękuję bardzo, wy się tłuczcie. O, mam nadzieję tylko, że się nie ścierwi. Mam wrażenie, że nieważne co zrobię z tym Doomem, i tak będzie ścierwić. Sadgę. No. Zobaczymy, czy zeszliśmy, bo to jest dwunasty poziom dopiero, to ciężko, żeby już zszedł na sam dół. Jeszcze coś powinno być. Ta ma ta, to, to wszystko ma trzydzieści dwie te mapy. Oj, nie podoba mi się to, nie mam już prawie nic, a rakiety też nie mam. O nie, ty zginiesz. Dobrze. No weź ta się tam potłuczca między sobą. Ła, ła, ła. Coś jest? O, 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 jest rakieta, tak, tak, tak. O! Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. No, no, cóż, yy, mam rakiety. I amunicję. O, i się tuczca. Oho. Dobra. Nie! Kurwa, skąd się tu pojawiłeś? Proszę stąd wypierdzielać w trybie natychmiastowym. O. Na przykład tak. Ej, bo mi braknie ammo znowu zaraz. Ej, gdzie, gdzie gościu zniknął? Halo, panie Hellknight, gdzie pan zniknął? Proszę nie znikać. No, zginiesz? Dobra, to jest amunicja, trochę T G S, dobrze. Nie wiem, co uruchamiam. O, o, u. Coś tam uruchamiam, ale przynajmniej mam... No ile jeszcze tego tu będzie? No jeszcze brakuje mi, kurde, tego. Archvile'a do wskrzeszenia tego całego narodu tutaj. O, proszę tam nawadrzać te wszystkie... No, proszę tutaj wypierdzielać. Żadnych teleportometrów. Dobra. Idź stąd, idź stąd. Dobra, tu pewnie też coś się stanie. Oczywiście, że tak. O, o. Uff.
Dobra. No co jeszcze tu się... Czemu nagle ja mam otwarte wrota? Ej, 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 ej. Ja mam w ogóle tego? Nie mam! No to po co mi, kurde, amunicja, jak nie mam w ogóle amunicji do... O nie. Nie mam amunicji do plazmy, ale mam jeszcze dużo H P. Dobra. Może nie będzie tak źle. Idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Dobrze. Trzeba trochę, wiecie, na spokojnie. Znaczy, na, jakie na spokojnie? Tu gdzie? Ła, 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 ła. No nie. Idź stąd. No weź to H P! No, trochę postrzelamy z daleka. Bardzo dobrze. Uff. O, no to jeszcze tak z dwadzieścia przeciwników. <laughs> Nie ma już arbo- żadnego armoru. Świetnie. Dobrze. Podni. Wszystko, co się rozwala w drobny mak po drodze. No co to ma być? A, w sumie to mam... No właśnie. E! Nie! Kurde. Jak będzie tu... Mam rakietę, więc pam. No super rakieta. No, o, dobrze. Patrz, pięść. Mm, pięść nienawiści. Hehe. H P, H P, H P, H P, H P. O, a, o, tak, tu jest dużo amunicji. Pewnie teraz się tak się ześcierwiło przez wchodzenie tutaj. Mi się wydaje, że to jest strasznie dużo rzeczy. I kamera nie jest w stanie, ten efekt nie jest w stanie tego wziąć. Hmm. Dobra. What? No, serio? No weź ta się. Dobra, o, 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 dobrze, bij ta się tam. <laughs> Bardzo ładnie. To nie jest to, co widziałem ładne. To jest okropne. I gdzie jest w ogóle plazma? Dają mi... Kurde, żeby on tylko nie zszedł, tylko on, żeby nie zszedł, tylko on, żeby nie zszedł. Będę, że tak powiem, trochę ałała. Bo tam jest koniec, to wiem. O, weź ta się tam zestrzel ta. No nie pomagają przeciwnicy. Oj, nie zbijaj tylko tych. Co ja w tym momencie zrobiłem? Eee!
No pytanie, mam nadzieję... A nie, to nie jest poziom siódmy, dobra. To co ja robię? Czy to nie spadnie nagle? Chodź tu. Chodź tu! No. Dobra. Um, trzech przeciwników brakuje, a tam już jest koniec. Boję się, że tam będą... O! Aha. O! Nie! Jest! Nie! Nie! Uff. Co ty mi tam wskrzeszasz znowu? Nie! Nie! O, dobrze, sami siebie bić. <laughs> Czyli tu był, ale do, to, to w sumie w dobrej kolejności to zrobiłem. Dobra, możemy znikać. Spadamy w dół. Ła! O, zawał Helena serce, matko. <laughs> Dobrze, że nie podniosłem jednak tej plazmy, już bym padł. cztery procent H P i tak udało się to przejść. No jest seria szybkich map. To już jest dwunasta mapa. <laughs> Bardzo wam dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym odcinku. Dobranoc albo miłego dnia, zależy o której ogl- <clears throat> ogląda- której oglądacie. Pa, pa!